Hello, everyone. This is Mike Schmidt from C D M Smith. Happy to join you from Chicago at the Water Environment Federation.
Dzień dobry, witam Państwa, pozdrawiam Państwa z Chicago. Jestem tutaj na konferencji technicznej i bardzo się cieszę, że mam szansę, aby opowiadać Państwu na temat wyzwań, jakie mamy w związku z zasobami wodnymi i odpornością środowiska. Jeżeli chodzi o moje pochodzenie, moi dziadkowie pochodzili z Niemiec i Polski, więc mniej więcej w czterdziestu ośmiu procentach jestem Polakiem, więc bardzo się cieszę, że jestem tutaj przed Państwem. Mam nadzieję, że kiedyś przyjadę do Polski osobiście. W Polsce jest bardzo duża społeczność polska, włoska, niemiecka. Spotkaliśmy się tutaj w tym momencie, żeby omawiać tematy globalne dotyczące wyzwań takich jak powodzie, podtopienia, infrastruktura zielona, jakość wody, tak aby te wszystkie rozwiązania były spójne z dyrektywami unijnymi. I wiemy tutaj, że istnieją bardzo duże szanse dla restauracji jakości wody, jeżeli chodzi o zmiany klimatyczne. Coraz częściej i coraz dłużej występują różne ekstremalne zjawiska pogodowe, więc doświadczamy potężnych osunięć ziemi, burz, powodzi, więc jest to bardzo ważne, aby zachować odporność środowiskową, być adaptowalnym, wprowadzać programy, które będą zrównoważone, aby korzystać z różnego rodzaju rozwiązań i budować w miastach obszary zielone, parki, wykorzystywać wodę w mieście do podlewania roślin, aby wykorzystania w jak największym stopniu wody opadowej.
Important
Niektóre podejścia, na przykład z obszarów nadbrzeżnych, nad oceanem lub nad morzem, zostały już wykorzystane w różnych częściach świata, więc bardzo jest to ważne, aby te elementy wykorzystać w innych miejscach. Nie chodzi o to, żeby tylko pompować wody, które w wielu przypadkach umierają, wymierają tam ryby, czy na przykład jest to Zatoka Południowa, czy inne części świata. Więc jeżeli chodzi o zarządzanie wodą opadową, wodą burzową, jakość wody jest tutaj bardzo istotna, należy ją mądrze wykorzystywać. Chodzi o to, aby redukować napływ wody słonej w obszarach przybrzeżnych, ponieważ woda, woda słodka jest nam niezbędna w ogromnych ilościach, albowiem dodatkowym problemem jest tutaj bardzo wysokie zasolenie wielu wód, które występują na kuli ziemskiej, więc dobra wiadomość brzmi tak, że zaczynałem moją pracę zawodową, a właściwie zainteresowanie tym tematem w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, kiedy byłem dwunastolatkiem, ale zaczynałem już mieć zainteresowania, które doprowadziły do mojego zawodu, to w tym momencie widzimy, że mamy naprawdę fantastycznych profesjonalistów, mamy najlepsze narzędzia w historii świata i dzięki współpracy, finansowaniu oraz współpracy sektora publicznego i prywatnego jesteśmy w stanie rozwiązać wiele problemów z czasem. W tym momencie Musimy zapobiegać dalszemu podnoszeniu się poziomu morza, musimy być przygotowani do różnego rodzaju adaptacji. Musimy zobaczyć, jak wyglądają nasze opcje zachowywania wody, picia, użycia w sposób najbardziej rozsądny i zrównoważony.
To manage and restore hydro balances greater amounts of
Nasze oceany również reagują na zwiększone poziomy C O dwa, na zwiększoną temperaturę, więc chcemy być ekologiczni, chcemy wykorzystywać możliwie jak najbardziej naturalne rozwiązania, chcemy wychwytywać wodę na przykład na dachach budynków, więc wykorzystywać wszystkie, wszystkie możliwe opcje. I takie rozwiązanie pozwalają już na zmniejszenie wykorzystania i zużycia wody i dzięki takim rozwiązaniom będziemy mieć zdrowsze środowisko, nasze miasta będą zieleńsze. Mam nadzieję, że kiedyś spo-, spotkam się z Państwem na żywo, ale cieszę się, że mimo wszystko mogłem przed Państwem wystąpić. Wszystkiego dobrego owocnej konferencji.